Witam, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie bohatera Smitha, czyli podstawowego bohatera w Grow Castle, który jest wymagany w każdej bazie w Grow Castle. Na zerowej ewolucji, na maksymalnym poziomie, Smith regeneruje 40% ze 100% życia. Na stronie ma dwie drogi ewolucji. Pierwszą, która tym razem zamiast 40 regeneruje 60% HP, czyli życia. I drugą, która dalej regeneruje 40%, ale oprócz tego tym razem regeneruje 15% MD. Smith ma, jakby to powiedzieć, jeden minus. Nie jest to za bardzo wada, ale jest to minimalny minus. Bynajmniej jego ogromny cooldown, bo jego cooldown wynosi dokładnie 66 sekund i 5 milisekund. To tyle na dzisiaj i elo.